Myślałam, że budując odporność podczas lata, gromadząc zasoby odporności, warto wrócić do postów. Temat postów na Zrozumieć Zdrowie pojawiał się bardzo często, kiedy był czas Wielkiego Postu. Wszyscy mieli jakieś postanowienia, mam nadzieję, że wszyscy, że każdy, kto jest z nami na Zrozumieć Zdrowie, już ma zupełnie inną świadomość i wiedzą ludzie, że post nie leczy niczego, a leczy wszystko. Czyli kto nie oczyszcza, ten nie leczy. To Hildegarda mówiła tysiąc lat temu, niesamowita lekarka, która miała wielkie wizje i przesłanie od samego Boga, który jest naszym Stwórcą i On stworzył nas najlepiej jak mógł. I tak uporządkował rytm e, życia człowieka, że my możemy ten rytm uszanować i żyć długo i szczęśliwie, w, w zdrowiu, w radości, w miłości, w spokoju. Ale najpierw musimy posiąść wiedzę. Dlaczego zdecydowałam się jeszcze raz przypomnieć o postach? Z kilku względów. Po pierwsze właśnie to, co wspomniałam, czyli będziemy budować odporność, czyli poprzez oczyszczanie włączymy procesy regeneracyjne. Po drugie, uważam, że stanowczo za dużo ludzi choruje na choroby wielonarządowe. Odwiedzają wielu specjalistów, oczywiście z wielkim szacunkiem do specjalistów, bo na pewno pomagają ludziom, ale ludzie całymi latami korzystają z różnego rodzaju pomocy, szukają i tej pomocy nie uzyskują. Potem przychodzą do mnie do gabinetu z prośbą o pomoc w rozwiązaniu tych najtrudniejszych wielonarządowych problemów zdrowotnych. Dlatego zdecydowałam się jeszcze raz przypomnieć o poście. No i kolejna rzecz, no to jest lato, czyli odmładzanie, czyli likwidowanie fałdek na brzuchu, likwidowanie celulitu na naszych udach. I tu, kochani, niczym nie smarujcie tych ud, bo to nic nie daje. Aczkolwiek, hmm, może jednak, może powiemy później, że smarowanie na przykład olejem lnianym, albo dobrą oliwą z oliwek, albo olejem kokosowym faktycznie może usprawnić e, regenerację ciała, nadać taki ładny, no właśnie oleisty, oliwkowy wygląd i to będzie fajne. Ale dzisiaj o postach, więc nie będziemy mówić o olejach, tylko o poście. Co ten post da nam dobrego? No i kolejna rzecz, dlaczego się zdecydowałam o tym przypomnieć?
Bo jest teraz okres lata, a jeżeli pościmy, to często jest nam zimno, zwyczajnie jest nam zimno, bo nie dostarczamy energii, nie dostarczamy pożywienia, czyli będzie nam zimno. Czyli latem, jeżeli mamy tą, to przeniesienie ciepła z góry, ze słońca, możemy wykorzystać dobroczynną moc słońca i temperatury, którą ono nam daje, i wtedy nie będziemy czuć takich właśnie tych negatywnych objawów ze strony głodzenia swojego organizmu. Oczywiście to nie jest tak, że posty mogą stosować wszyscy od razu z marszu. Nie. Do postu, jak i do każdej rzeczy zdrowotnej, warto przygotować swój organizm. Warto dać informację, że będzie coś innego. Czyli musimy porozmawiać tak naprawdę sami ze sobą. No i pierwsza rzecz, którą należy zrobić, to podjąć właściwą decyzję. Trzymam tą limonkę w ręku, bo oczywiście to jest jeden z rodzajów postu, a mianowicie post warzywny. A oczywiście możemy ym, jeść, pić w postaci soków, warzywa, co bardzo gorąco Wam zawsze polecam. Natomiast y, dzisiaj chciałam powiedzieć o poście całkowitym. Namówić Was albo zainspirować do tego, żebyście zastosowali chociaż przez kilka dni, najlepiej wtedy, kiedy będziecie mieli urlop, żeby chociaż te trzy dni zorganizować dla swojego zdrowia i dla przestrojenia pewnego rodzaju zmian metabolicznych, hormonalnych, enzymatycznych w celu zrobienia porządku. Ludzie biorą urlopy, żeby na przykład zrobić remont w mieszkaniu, żeby posprzątać. Będą sprzątać to, na co nie mieli czasu przez wiele lat, prawda? Bo jest ciągle szybko, praca, coś się dzieje, coś musimy zrobić, gdzieś biegniemy. Na te porządki brakuje czasami, no tak po prostu, wolnego, wolnej przestrzeni. A ja Was będę zachęcała, żebyście wzięli urlop dla swojego ciała. E, oczywiście teraz jest bardzo dużo zabiegów odmładzających. Ja absolutnie Was nie będę tutaj od tego pomysłu odwodziła. Jeżeli chcecie i te zabiegi będą korzystne i będą naturalne, proszę bardzo. Ale to są zabiegi, które się zaopiekują zewnętrzną częścią Waszego ciała. A ja chciałabym, żeby to piękno wyszło od środka. I właśnie takim sposobem na odmładzanie, na regenerację i ustabilizowanie wielu procesów metabolicznych jest post.
Zatem idziemy w temat anti-aging, czyli odmładzania, czyli regeneracji, czyli życia w zdrowiu. Ponieważ w tej chwili jest plaga otyłości, ale oprócz otyłości mamy wiele problemów zdrowotnych pod tytułem mm, autoimmunologia, pod tytułem y, nowotwory, cukrzycę. I tutaj takim głównym winowajcą będzie cukier, węglowodany. Erytrocyty to są czerwone ciałka krwi, które muszą otrzymać odrobinkę cukru, odrobinkę. Ja już mówiąc o e, cukrzycy, o insulinooporności, pokazywałam Wam małą łyżeczkę. To dosłownie tyle, co jedna trzecia albo jedna druga tej łyżeczki, tyle potrzebujemy cukru, ale dostarczymy go na przykład w postaci warzyw albo owoców. Starajcie się, żeby to był niski indeks glikemiczny, ale jeżeli postanowicie jednak zostać zainspirowani przeze mnie, to yy, powiem, że w poście całkowitym uruchomicie tak niesamowite procesy naprawcze, że będziecie zachwyceni. Oczywiście, jeżeli nagromadziliśmy zbyt wiele toksyn w naszym ciele, to na początku mogą pojawić się tak zwane kryzysy ozdrowieńcze i tu muszę przestrzec, że takie kryzysy mogą być, że wręcz przeciwnie, możecie się wtedy źle czuć, bo te toksyny będą próbowały z Was wyjść. Będziemy się oczyszczać z moczem, kałem, skórą, łzami. Możecie e, zaobserwować na przykład zmianę w kolorze, w wyglądzie, w konsystencji stolca, ale również w kolorze i aromacie moczu, bo to są wydzieliny, prawda, które oczyszczają w sposób naturalny nasze ciało. Pot też może mieć zupełnie inny zapach, więc jeżeli będziemy się oczyszczać, to musimy pamiętać o nawadnianiu organizmu. O tym już było bardzo dużo na Zrozumieć Zdrowie. A jeżeli odetniemy zupełnie pokarm, to nawet jeżeli macie problem z insulinoopornością, z cukrzycą, z problemami nowotworowymi, z autoimmunologią, zobaczycie zmianę w swoim organizmie. Ten pierwszy moment może nie być miły, ale wcale tak być nie musi, kochani. Więc będę Was bardzo do tego inspirowała, żebyście chociaż zrobili taką próbę. Oczywiście wszystko to, co tutaj do Was mówię, jest poradą niemedyczną, mimo że skończyłam na Akademii Medycznej fakultety, ale i uczę się tak naprawdę całe swoje życie medycyny naturalnej, ale ja się dzielę z Wami informacjami dotyczącymi tego, co nam daje w swoim bogactwie natura, a my jesteśmy z tą naturą, z przyrodą zespoleni, czyli powinniśmy wiedzieć, jak to nasze ciało funkcjonuje i czego od nas oczekuje. Odpoczynku na pewno w celu pozbycia się wielu problemów zdrowotnych. Oczywiście, jeżeli zrobimy to dobrze i że jeżeli nie będziemy tego naszego ciała e, hmm, zwodzić na manowce, czyli jednego dnia się odchudzamy, drugiego dnia już to zawieszamy, trzeciego dnia może znowu do tego wrócimy, czwartego dnia będzie jakiś inny pomysł, z, zaczynamy wypełniać czymś swoje życie i to ciało dostaje takie błędne informacje i wtedy zatacza błędne koło. Pamiętajcie, że wszystkie nasze komórki, a mamy ich biliony, one cały czas mają swój metabolizm, ale mają również coś takiego, co się nazywa pamięć komórkowa. I takie różne zmiany zapamiętują i nie zawsze są to dobre rzeczy, które mają do zapamiętania. Zatem dzisiaj e, ja będę Was zachęcała do postu, ale takiego mądrego, przemyślanego. I tak jak powiedziałam wcześniej, trzeba się do niego przygotować. Przede wszystkim podjąć decyzję, czyli przygotować naszą głowę. I e, musimy e, podjąć po prostu właściwe decyzje. Mamy już naszą gwiazdę i teraz powiem, że psy tutaj są mistrzami świata w postach, ponieważ takie piękne owczarki, wyobraźcie sobie, takie piękne, z sierścią lśniącą, niewypadającą. Jest tylko wymiana włosów, ale to jest wszystko naturalne. One jedzą raz dziennie. Dlaczego my jemy e, pierwsze śniadanie, drugie śniadanie, piętnaste śniadanie, potem obiad, drugi obiad, przekąski, podwieczorki i po prostu przez dwadzieścia godzin nasze ciało non-stop pracuje. Jak ono ma, ma być zdrowe? To zwierzę jest tak rozumne, że wie, oczywiście jeżeli jesteśmy właścicielami takich pięknych i cudownych dla naszego zdrowia zwierząt, to musimy też zdobyć wiedzę, jak się nimi zaopiekować, jak je odżywiać, jak je suplementować, jak je wzmacniać, jak wychodzić na spacery. Czyli musimy poświęcić czas i chęć taką od serca, najlepiej od serca, bo zwierzęta to doskonale czują, żeby Dać im to, co jest najbardziej wartościowe. A teraz ja Was zachęcam, żebyśmy to samo zrobili dla siebie. Obserwując ludzi i tak zbierając informacje, jak ludzie przychodzą do mnie do gabinetu, co my wyprawiamy ze swoim ciałem, to jest y, dla mnie po prostu przerażające. A potem mamy właśnie plagę cukrzycy i różnych problemów zdrowotnych. Kochani, posty to skarb, to wybawienie dla naszego organizmu. Dlatego będę gorąco Was inspirowała do postów. Jest taka generalnie zasada, że jeżeli czegoś w naszym organizmie, <laughs> cudowne, jest cały czas za dużo, a jeżeli my ciągle jemy, je, za dużo jest węglowodanów, za dużo jest tłuszczy utwardzonych, za dużo jest cukrów, za dużo jest białka, to ten pierwszy podstawowy hormon, a mianowicie insulina, szaleje. I cały czas jej jest za dużo, za dużo, za dużo. I są te skoki insulinowe. I to one mm, prowadzą do powstania insulinooporności. Tak naprawdę przy tworzeniu otyłości, problemów zdrowotnych, fałdek na brzuchu, celulitu, to właśnie insulinooporność to jest winowajca numer jeden. A post nam tą insulinooporność usunie. Dlaczego tak się zadzieje? Bo insulina, on to jest hormon, który ma otworzyć szlak dla glukozy i wprowadzić ją do komórki. Musi ją wprowadzić do komórki. Ale jak tej, tego cukru, tej, tych węglowodanów jest za dużo, to ta insulina ciągle pracuje i w pewnym momencie nie radzi sobie z nadmiarem cukru. I co się wtedy dzieje? Tego cukru jest za dużo na obwodzie, za dużo jest we krwi. A cukier, tak samo jak i mięso, białko, będzie nas zakwaszał. A dodajcie do tego jeszcze stres, to jest po prostu rozłożenie ciała na łopatki. Ja już nie wspominam o używkach letnich pod tytułem grill i tam na przykład mięsko grillowane plus alkohol. To jest kompozycja pod tytułem strzelanie do swojego organizmu. Wyjmujecie, wyobraźcie sobie wizualnie, pistolet i strzelacie sami do siebie, do swoich naczyń krwionośnych, do swojego przewodu pokarmowego. Nawet Wiecie co, to wtedy nawet nie rozmawiamy o żadnym odmładzaniu, o żadnym zdrowiu. Po prostu wtedy żyjecie na tak zwaną krechę. Ży- żyjecie na kredyt, zaciągacie go u siebie, w swoim zdrowiu. A ja teraz Was bardzo proszę, żebyście przemyśleli, czy warto by było jednak zmienić swoje przyzwyczajenia. No, oczywiście to jest najtrudniejsza sprawa zmienić przyzwyczajenia, bo chyba najłatwiej jest po prostu żyć w zdrowiu, wybrać ten model zdrowego stylu życia, ale jak ja czasami słyszę, co to znaczy zdrowy styl życia, to uszy moje więdną, po prostu nie wierzę, że ktoś mógł sobie wymyśleć taki zdrowy styl życia. Już nie mówiąc o różnego rodzaju planach żywieniowych, które czasami wręcz brzmią nie, nawet nie zastanawiająco, tylko zatrważająco. Więc ej, teraz, jeżeli mamy cały czas poziom tego cukru i stresu i tego wszystkiego jest za dużo, to pojawia się od naszego ciała blok. Ciało nam stopuje pewnego rodzaju e, met, e, procesy metaboliczne i mówi: dosyć, zatrzymaj się, dam ci informację, na początku będą cię bolały stawy, zablokuję ci stawy kolanowe, biodrowe, tutaj nadgarstkowe, łokieć będzie cię bolał. Oczywiście możemy znowu korzystać z różnego rodzaju smarowideł, ale <laughs> moje kochanie, ale to jest tylko ulga na chwilę. Natomiast my nie usuwamy przyczyny, a przyczyną jest permanentny stan zapalny spowodowany naszym złym odżywianiem, naszymi złymi nawykami żywieniowymi, ale też złymi nawykami życia. Dlatego post, chociaż na chwilę, nawet gdyby to miał być post czasowy, sięgnijcie do naszych spotkań. One na wiosnę głównie były um, transmitowane o postach czasowych, czyli jemy trzy posiłki w ośmiu godzinach, trzy posiłki bez przekąsek, ale to by był dobry moment, żeby przejść na dwa posiłki, potem może postanowić, że będzie to jeden posiłek, a potem chociaż te trzy, może pięć dni, może tydzień poświęcimy swojemu ciału, żeby ono od nas odpoczęło. A zobaczycie, jak niesamowite zmiany zajdą w naszym organizmie.
I teraz e, bardzo e, radosną wiadomością będzie to dla naszej trzustki. Ona odpocznie i pięknie nam wyreguluje wydzielanie insuliny, aby ustąpiła i cukrzyca, i insulinooporność. I teraz, uwaga, hit! Będziemy spalać tłuszcz trzewny. Ten tłuszcz, który jest zmagazynowany na przykład w naszych mięśniach, w naszych komórkach. Uruchomimy te pokłady, których chcemy się pozbyć. Więc taki post całkowity będzie rozpoczynał proces spalania tłuszczu trzewnego. I wiecie, co dalej się wydarzy? Znajdziecie się w ketozie, w takim stanie naprawy organizmu. To też nie jest tak, że ja jestem wielką fanką diety keto i wszystkich, wszystkim to polecam. Są różne ketozy, o nich sobie porozmawiamy. To jest jeden z modeli żywieniowych, zresztą bardzo korzystny dla naszego organizmu, ale trzeba to dobrać w sposób indywidualny dla potrzeb każdego człowieka. Niemniej jednak taka czasowa głodóweczka, czasowa ketoza będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. I yy, moi kochani, ja tak sobie myślę, że może nawet nie będę Was zachęcała tutaj do zmiany Waszych nawyków żywieniowych, ale powiem Wam tak. Ludziom amputują nogi. Mojemu tacie amputowali nogi z powodu cukrzycy. Mój tata był lekarzem. To była taka kropka nad i, która a, została postawiona kilka lat temu i ja podjęłam decyzję, że będę w pełni zdyscyplinowana, że nie będę już popełniała absolutnie żadnych przewinień zdrowotnych i będę do tego inspirowała ludzi. No bo oczywiście uważam, że jeżeli mam czegoś oczekiwać i wymagać i inspirować kogoś, muszę najpierw być dobrym przykładem. Czyż nie tak? Więc oczywiście, jeżeli Wam będzie bardzo ciężko zrobić coś dla siebie dobrego albo dla swoich bliskich, no trudno, ale może chociaż jakąś jedną rzecz, może coś małego. Spróbujcie teraz podczas wakacji zmienić i zapraszam Was do naszego projektu Zrozumieć Zdrowie, który oczywiście tworzymy z miłością do drugiego człowieka, żebyście nie chorowali, żebyście Mieli tą pełną, pełne zdrowie i żebyście nie tylko zadbali o piękny wygląd swojego ciała latem, ale żeby to służyło na długie lata. Więc inspiruję Was do postu, do odpoczynku, do regeneracji dla nas, dla naszych bliskich, dla naszych dzieci, żeby one widziały, jak wygląda ten zdrowy styl życia, żeby one wzrastały w tej atmosferze, w tej dbałości o siebie, ale także w wdzięczności za to, co dostaliśmy. Dostaliśmy zdrowie, należy to szanować. No bo jak to mówił poeta Jan Kochanowski, mam nadzieję, że pamiętacie we fraszkach, szlachetne zdrowie nikt się nie dowie. Jako smakujesz, aż się zepsujesz. Nie czekajcie do tego momentu, bo może być za późno. Po co my mamy robić tyle na raz, szybko? Jak możemy zrobić tyle każdego dnia? To takie proste. Wystarczy podjąć dobrą decyzję. I do tej decyzji naprawdę całym sercem Was zachęcam. Bądźcie z nami na Zrozumieć Zdrowie.